Młode pokolenie walczy z trawnikiem. <laughs> Ale tak naprawdę to jest nauka jazdy. To jeszcze jest za mały, żeby obsługiwać tą maszynę. Ale coś wam pokażę. Jest za mały i za krótkie nogi ma, więc taki steropian rozwiązał sprawę. Prawda, Miłosz? Uśmiechnij się. Dobra, kochani, coś innego wam chciałem pokazać. Wreszcie się udało. Coś, na co oczekiwałem długo. Widzicie tam? O tu, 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 o tu. Zaraz się zbliżymy trochę bliżej, ale zbliżymy bliżej, masło maślane. Zaraz się troszeczkę przybliżę, ale tam siedzi samiczka bażanta. Zasiadła wreszcie na jajkach. I wydaje mi się, że druga też siedzi, ale nie jestem pewien. Zaraz zobaczymy. Bażant jest na tyle szalony, popatrzcie, co on z piórami w ogonie porobił. Bije się tu z wszystkimi. Łącznie ze mną. Jak chce palce podstawić, to próbuje mnie zaatakować. Popatrzcie. Zobaczymy jeszcze na dole. Nie wiem, czy na dole siedzi. No wy widzieliście, a ja nie. Siedziała? Nie, nie siedzi. Ale niesie jeszcze. Jak zabierałem jajka do inkubatora, to tu zostało chyba 5. Szóste zniosła. Więc może niedługo zasiądzie. Ważne, że jedna już siedzi. Ona ma chyba 5 albo 6 jajeczek pod sobą. Trochę z ruchu wam nagram. Właśnie siedzę w przyczepce i mój syn mnie wozi po działce. Nie ma to jak mieć własną limuzynę. <laughs> Jaki bogacz taka limuzyna. <laughs> No trudno. Ale też jest nieźle. Młody próbuje ogarnąć traktorek. Powiem wam, w jego wieku, jakby mi ktoś taką zabawkę dał, to chyba bym dał się pokroić, żeby takim traktorkiem jeździć. Teraz dzieciaki mają dużo lepiej niż kiedyś.
Cześć po zimnej Zośce. Popatrzcie, co tutaj się porobiło. Pozawijało liście. Prawdopodobnie te roślinki poprzemarzały. Tu jeszcze gorzej to wygląda. I nie wiem, co z tym zrobić. Chyba to wszystko będzie out. No i tak to jest właśnie, kochani. Człowiek się stara, męczy się, a tu przychodzi zła pogoda i dupa. Tu akurat nie jest źle. Tu pozawijało troszeczkę. No ale tutaj coś się dzieje, nie? Takie to rolnictwo. Ech.